Do you even realize what your life means?
Stop with the bullshit. What are you so afraid of?
Siemanko, ja jestem Giggs i zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Last of Us Part jeden. Znajdujemy się w szpitalu w Salt Lake City i próbujemy znaleźć salę operacyjną, w której źli lekarze operują naszą małą Ellie. Chcą po prostu ją pokroić i zbadać, dlaczego ona akurat jest odporna na działanie tego grzyba. No i cóż, znaleźliśmy jakieś nagrania, tutaj widzę jest jakieś kolejne, także przesłuchajmy.
It's five thirty p m on
Marlene.
April twenty-eighth. I just finished speaking, <laughs> I don't know, more like yelling at our head surgeon. Apparently there's no way to extricate the parasite without eliminating the host. Fancy way of saying we gotta kill the fucking kid. And now they're asking for my go-ahead.
Sakra.
The tests just keep getting harder and harder, don't they? I'm so tired. I'm exhausted. And I just want this to end. So be it.
Hm. Z jednej strony trochę rozumiem tą całą Marlene. Widać, że to też nie jest tak, że ją to nie obchodzi całkowicie, co się stanie z Ellie. Że też to przeżywa. No ale z drugiej strony to Ellie, no. Kurde. Szkoda dziewczyny, no. Nawet gdyby cały świat był przez to uratowany, to widać, że Joel ma to gdzieś. Już wcześniej zresztą mówił, że porzućmy to wszystko. Nie musisz tego robić i tak dalej. Ale cóż, jest jak jest. Dobra. Kolejni przeciwnicy. Gdzie jesteście? O, w mordę. Jest tu ich całkiem wielu, nawet bym powiedział. Co to jest? A, cegiełka. Dobra, tylko, teraz tylko muszę znaleźć salę, w której ją operują. Jak widzicie, tych sal jest od groma. Dobra, oni sobie stoją w miejscu na razie.
Hmm. Dobra. Widzę, że surowców od groma mi dają po prostu. Czekajcie, to tam się podleczę. Chociaż... A. W sumie. Nigdy nie wiadomo, kiedy ten skrawek życia się nie przyda, nie? Co my tu mamy? Notka. No kurde. Długa. piętnastego marca. Wreszcie przekroczyliśmy granicę stanu Utah. Za kilka dni wrócimy do pozostałych. Ekipa była dzisiaj w znacznie lepszych nastrojach. Martwiłam się o ich morale po śmierci Grega i Tani w zeszłym tygodniu. Dobrze jest znów słyszeć ich śmiech. Podeszła do mnie Robin i powiedziała: dzięki, że się nami zajmujesz, Marlene. Taki drobny gest był mi naprawdę potrzebny. Okej, czyli dziennik Marlene. dwudziestego trzeciego marca. Ellie się nie udało. Dotarliśmy do szpitala. Było dużo radości, przynajmniej po stronie innych osób. Muszą być zadowoleni, że widzą starych znajomych. Niektórych nie widzieliśmy od ponad dziesięciu lat. Nie mogłam nic przełknąć po tym, jak mnie poinformowano. Nie byłam w stanie z nikim rozmawiać. Powinnam się cieszyć, że żyję, ale teraz potrzebuję tylko chwili wytchnienia. dwudziestego czwartego marca. Wiem, co sobie myślą, patrząc na nas, że jesteśmy zgrają uzbrojonych nieudaczników. Ale co miałam zrobić? Myślałam, że zginę. Moi ludzie byli ścigani przez cały bostoński batalion. Musiałam wydostać się z miasta. Skąd mogłam wiedzieć, że świetliki z eskorty już nie żyły? Jasna cholera. Spanikowałam. Koniec końców wyzdrowiałam strasznie szybko, a moi ludzie okazali się bardziej utalentowani niż myślałam. Atak wojskowy przetrwała niewiele ponad garstka. Powinnam trzymać ją przy sobie, a zamiast tego oddałam ją w ręce dwójki przemytników. Zawiodłam cię, Anno. Zawiodłam wszystkich. Jestem uzbrojonym nieudacznikiem. dwudziestego piątego kwietnia. Nie jestem w stanie z nimi rozmawiać. Nie zniosę już tych, już tych ich spojrzeń. Nie zostanę tu. Nie ma mowy. dwudziestego ósmego kwietnia. Odezwał się jeden ze zwiadowców. Zauważył starszego mężczyznę i młodą dziewczynę wchodzących do tunelu przy stacji autobusowej. Zdawało mu się, że dziewczyna miała rude włosy, ale nie jest pewien. A jeśli to ona? Przestań, Marlene. Zaraz wyrusza oddział zwiadowczy. Dołączę do niego. dwudziestego ósmego kwietnia. Kiedy zbłądziłeś w ciemności, poszukaj światła. Ellie żyje. Właśnie przeprowadzają badania. Nie wiem, czy jestem podekscytowana, przestraszona, czy po prostu zdenerwowana. Ręce nie przestają mi się trząść. Okej, to koniec. Myślałem, że jeszcze będzie kolejna strona. Dobra. Czekajcie, muszę przygotować sobie karabin. Żeby mnie skurwiele nie zaskoczyli, co? A, w mordę. Okej, tam są. Cała pieprzona zgraja.
No matter what, it doesn't get through here.
O fuck.
Yeah, that's it. I'm coming, Ellie.
Oh shit. Dobra, już widzę, że na mnie zasadzają. Wow. Trochę ich tu jest. No dobra. To jazda z nimi. Kurde, ale to szarpie. No chodź, Łajzo. E, moje bronie są lepsze. To szarpie jak posrane. Dobra. Czekajcie. Co? Mam tylko jedną kulę? Shit. Niedobrze. No ginże. Gówniana broń. Dobra, muszę uważać, żeby mi nie zaszli gdzieś od boku. No dobra, ale mam El Diablo jeszcze na długi. No. Chodź, Łajzo. No. Wychyl się, wychyl. Wychyl się, no. Którykolwiek. Kurde, zdążył się schować. To mędy. Dobra.
Flank him!
Czekajcie. Gdyby podeszli, to mam dla nich niespodziankę. Tu. O fuck! Kurwa. O fuck, ale mnie zaszedł. Damn it. Prawie mi wykończyli. Shit. Trochę przyszarżowałem, co? O, tu idzie jeden. Chodź, Mendo.
No chodź.
Okay, go. Got it. Watch my back. I got him.
No chodź, chodź, chodź. Dobra, tu idzie kolejny. Wow, no właśnie. Dobra, to jest tylko lampa. Jesus. Ale jadka. No chodź. Uiu. Masakra. To wszyscy? Możliwe. Dobra, czekajcie, muszę sobie przeładować bronię. Słaby ten karabin, nie podoba mi się. No ale cóż, przynajmniej najwięcej amunicji mam do niego. O tyle plus, ale go rozerwało, co? Czekajcie, jedna z tych bomb nie wybuchła chyba. Hmm. A może wybuchła? Dobra, nieważne. Ellie, gdzie jesteś, Ellie? Może tutaj jeszcze jakieś zapasy znajdę? Też nie wiem, czy to... To ma sens. Dobra. Czekajcie, na wszelki sobie tutaj... Dobra, to może. Dobra, jestem gotowy w razie co.
That should buy me some time.
Dobra, chyba ich tutaj nie ma. O, jest ta sala.
Sweet Jesus.
Doctor?
What are you doing in here? I won't let you take her. This is our future. Think of all the lives we'll save.
A jej życie? Oh fuck.
Fucking animal!
Carrie, shut the hell up!
Co, mogę ich wszystkich wykończyć? Wow.
Please. I don't want to die. Oh God.
Wkurwić się i zabić wszystkich? Dobra. Nie, daruję jej życie.
Come on, baby girl. I got you. I got you. Oh, shit.
O nie, kolejni.
He's carrying her toward pediatrics. Get up here, now!
Chodu, chodu, chodu.
Shit.
He's over here!
O nie, nie, nie.
Here, girl. I got you.
Cover the exit.
I got you. Come on.
Boże, jaka masakra.
Which way?
You got nowhere to go.
No czekajcie, aha.
Let go of her! Let go of her! No!
Okej, dobra, źle pobiegłem.
Come on.
Dobra, czekajcie, w którą stronę?
Damn it, which way?
You got nowhere to go.
O nie! Co ja mam zrobić?
Let go of her! Let go of her! No!
Zaraz.
Come on.
Aha, tutaj są oni. Tutaj kolejni. Są jakieś drzwi po prawej, może tu.
You got nowhere to go.
A zobaczcie, nie chcą do niego strzelać.
We're okay.
Nie mogą jej zabić, jest im zbyt potrzebna.
We're okay. We're okay.
This is your last chance. Drop her, now! I got him in my sight.
I said get back! Hey, stop!
Come on.
Skurwiela.
Oh, God.
You can't save her. Even if you get her out of here, then what? How long before she's torn to pieces by a pack of clickers? That is, if she hasn't been raped and murdered first.
It ain't for you to decide.
It's what she'd want.
Ciekawe, czy ją zapytali w ogóle.
You know it.
Aha.
Look, you can still do the right thing here. She won't feel anything.
Hmm. Jeszcze jakby ją zapytali, czy rzeczywiście chce się poświęcić, no to ja rozumiem. Ale pewnie tego nie zrobili. Po prostu od razu ją położyli na stół i chuj. Co teraz? Odjechał? Ale z nią.
Uh, what the hell am I wearing?
Just take it easy. Drugs are still wearing off.
What happened?
We found the fireflies. Turns out there's a whole lot more like you, Ellie. People that are immune. There's dozens, actually. Ain't done them a damn bit of good, neither. They've actually...
Zastrzelił ją.
They've stopped looking for a cure. I'm taking us home. I'm sorry.
Jakie przejście, co?
Wait! Let me go. Please.
You just come after her.
Wow. Ale grubo. Bez litości ją załatwił, co?
Well, looks like we're walking.
No dobra.
Should be a straight shot through here.
All right.
It's actually kind of pretty, ain't it?
Yeah.
Jackson City.
All right. Now watch your head going through.
Here. <clears throat> I got it.
Oh. Feeling my age now.
Pięknie, co? W ogóle zobaczcie.
I don't think I ever told you, but uh, Sarah and I used to take hikes like this. I think, uh, I think the two of you would have been, would have been good friends. I think you really would have liked her. I know she'd have liked you.
I bet I would've.
O. Widzicie? Mówi o swojej córce. Chciałem powiedzieć, że nie bez znaczenia jest to, że teraz sterujemy Ellie, nie? To jest jakby taki znak, bo w drugiej części Ellie jest właśnie główną bohaterką i właśnie jej poczynaniami kierujemy. W ogóle będę nagrywać jeszcze dodatek do D L C Left Behind.
Oh. Look down there.
Ale to jest prolog jakby do tych wydarzeń.
Just a little bit further now.
Wow. Przepięknie. Zobaczcie. Jacksonville, tak? Czy Jackson City? Nieważne.
Here, I got you. Give me your hand.
No.
All right, come on.
Hey, wait. <sighs> Back in Boston, back when I was bitten, I wasn't alone. My best friend was there, and she got bit too. We didn't know what to do. So she says, let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
I'm still waiting for my turn.
Ellie,
Her name was Riley, and she was the first to die. And then it was Tess. And then Sam.
none of that is on you.
Oh, you don't understand.
I struggled for a long time with surviving. And you, no matter what, you keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now, Val, but it's...
Swear to me. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Domyśliła się.
I swear.
Hm.
Okay?
Wow. Jeszcze takie kłamstwo na koniec, co? Nieźle. Przepiękna gra, niesamowita historia. Jeżeli nie graliście, to naprawdę polecam. Zwłaszcza w tym, w tym remake'u, bo jak widzieliście, wygląda to po prostu przepięknie. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i cóż, oglądajcie kolejne odcinki, kolejne serie. Jak wspominałem, będzie też D L C u mnie na kanale, które jest prequelem do wydarzeń z jedynki. Także koniecznie wpadnijcie, jeżeli lubicie The Last of Us. Ja się w tej chwili z wami żegnam i zostawiam was z napisami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!